Ale nie żryj mnie.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Uch, jak gorąco, uff, jak gorąco.
Dawaj. A teraz wiesz, dlaczego ci to powiedziałem? A teraz musisz to zrobić. Musisz to samo. Musisz to samo powiedzieć, tylko z innymi słowami. Wczoraj zobaczyłem taki wierszyk, nie wiem kogo.
I żeś go zgrał.
I żem go zgrał specjalnie dla ciebie.
Ja pindole, serio?
Tak.
A.
Na bazie lokomotywy. Tuwim.
Siedzi na sofie baba leniwa. Ciężka po zimie i nieruchliwa. Siedzi i sapie, i dyszy, i prycha. Gdzie moja talia? Jęczy i wzdycha. Poczekaj. Uff, jak gorąco. Puf, jak go... Poczekaj. Bo, nie, bo ja już sobie teraz coś wymyśliłam.
Musisz to jeszcze...
Po swojemu. Dobra, już widzę, bo to jest tutaj.
Nie, musisz jeszcze raz, no.
Uch, jaka gruba! Puf, jakie uda! Uff, co za nuda!
Dobre jest, nie? Jeszcze dawaj, dalej.
Już ledwo sapie, już ledwo zipie i na swe kształty oczami łypie. I na lodówkę, co stoi w dali, wielka i ciężka, i z żelaza i stali. W niej pojemniczki na każdej półce są kotleciki w smażonej bułce. Serdelki z Tesco, wiejskie kiełbasy, jest i szyneczka, inne frykasy, sery i jaja, torcik bezowy. Poczekaj, się pomyliłam. <coughs> Gdzie to jest?
Wiedziałem, że ci się spodoba.
No. O, torcik bezowy.
A to...
Jakieś warzywa? Łe! Nie ma mowy. Na dolnej półce kurczak i frytki, a jeszcze niżej wołowe bitki. Potem serniczek i czekolada. Żyć bez słodyczy?
Bomkolada.
To ci nie wypada. Tych pojemniczków jest ze trzydzieści i sama nie wiem, co się w nich mieści. I choćby przyszło tysiąc łasuchów i każdy miałby po tysiąc brzuchów i każdy nie wiem jak się nachapał, to nie przejdzie na, na nic ich zapał. Nagle gwizd, nagle świst, parabuch, baba w ruch.
Najpierw powoli, jak żółw ociążale, ruszyła baba z sofy ospale, szarpnęła cielsko i, i ciągnie z, i ciągnie z mozołem, i trzęsie się tłuszczyk, leje pod czoła. Kroku przyspiesza i gna coraz prędzej, i dusi, i stuka, łomota i pędzi, a dokąd, a dokąd, a dokąd tak gna? Po schodach, tramwajem do fitness club. I już jest w raju dla gibkich mas. I cieszy się, spieszy, by zdążyć na czas, bo lato, bikini i zdzicha wzrok. Na stepie stawia za krokiem krok. Gładko, tak lekko, tak skacze, raz, raz! Jak gdyby to była piłeczka, nie głaz. Nie ciężka baba, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, fitmenka zadbana. A skądże? To jakże, to czemu tak gna? A co to? To co to, to co to, to co to tak pcha? Że skacze, że ćwiczy, że stęka, uch, uch! To wreszcie sumienie wprawiło ją w ruch i dało jej parę do tych podskoków, wcisnęła tłuszczyk ze wszystkich boków i gnają i pchają wciąż więcej, hop, hop! I zumba, i rumba! Oj, oj, non stop! I nogi wirują, stepują, stuk, tuk. Tak to, to, tak to, to, tak to, to, tak to. Koniec bajki.
O, jesteś skończona. Czemu się kurwa A jak mi się przypomniało o tej bomboladzie, bo czeka, czyta.